Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Fiata 500, czyli bardzo ciekawego modelu, ponieważ jest on na rynku od kilkunastu lat. Stylizowany jest na samochód ze znacznie bardziej zamierzchłej przeszłości, a też wcale nie zamierza wybrać się na emeryturę, czego dowodem jest chociażby układ hybrydowy, który się w nim ostatnio pojawił i który ma przygotować go na wyzwania współczesności. Startujemy! Cykl życia samochodów na rynku jest coraz krótszy i chociaż nie ma jednej reguły, to po średnio 7-8 latach producenci zazwyczaj decydują się na wypuszczenie następcy. Inaczej postąpił Fiat w przypadku 500, ponieważ model ten obecny jest w sprzedaży od 2007 roku, czyli kalendarzowo od 14 lat, nie zmienił się jakoś znacząco od momentu premiery dzięki liftingowi i nawet pomimo wprowadzenia zupełnie nowej generacji w wersji elektrycznej, jego obecne wcielenie wciąż jest oferowane z silnikami spalinowymi. I co najciekawsze, po Fiacie 500 jego wieku praktycznie wcale z zewnątrz nie widać, ponieważ jego stylizowana na retro, zwarta i obła bryła prezentuje się naprawdę dobrze i wciąż kusić może zwłaszcza kobiety, bo jak w mało którym modelu na rynku jest moim zdaniem stworzona pod damskie gusta. Egzemplarz, który dostałem, należy do przeznaczonej na premierę hybrydy wersji Launch Edition ze specjalnym lakierem i 16-calowymi felgami i ogólnym poziomem wyposażenia, który odpowiada najbogatszym, regularnym wersjom tego modelu. Wnętrze też dobrze zniosło upływ czasu, w czym duża jest zasługa pomysłu na jego projekt, ponieważ nie doszukałem się tutaj jakichś ostrych kształtów, wszystko jest obłe i takie spójne i oryginalne podejście sprawia, że w kabinie Fiat 500 też moim zdaniem wygląda dobrze. To znaczy oczywiście jego środek jak na dzisiejsze standardy nie jest już zbyt nowoczesny, ale też według mnie nie można o nim powiedzieć, że prezentuje się przestarzale. W chwili obecnej testowany model kupić można w jednej z czterech wersji wyposażeniowych, to znaczy Cult, Connect, Dolce Vita albo Sport, i prezentowana na filmie startowa edycja limitowana jest najbardziej zbliżona do topowego Sporta, bo kosztowała od 63 500 zł, a ceny Fiata 500 Sport zaczynają się od 62 500 zł, podczas gdy bazową wersję Cult można mieć od 52 000 zł. Wszystkie ceny, które podaję, dotyczą samochodów z silnikiem benzynowym 1.0 70 koni i wyposażonych w miękki układ hybrydowy, bo innych jednostek napędowych do testowanego modelu zamówić obecnie nie można. Poziom wyposażenia, jaki oferuje prezentowany na filmie bogaty egzemplarz, jest jak na takiego mieszczucha według mnie w porządku, bo mamy elektrykę szyb i lusterek, system inforozrywki z 7-calowym ekranem dotykowym i obsługą Android Auto i Apple CarPlay, automatyczną klimatyzację czy szyberdach. Wciąż jednak kilku opcji na pokładzie nie było, jak nawigacji czy markowego systemu audio, a na przykład za czujniki parkowania z tyłu wraz z czujnikami deszczu i zmierzchu trzeba było dopłacić ekstra 1200 zł. Testowany Fiat nie jest zatem modelem dla osób, dla których priorytetem jest optymalny przelicznik wyposażenia i rozmiaru na cenę, ale też trzeba powiedzieć otwarcie, że ze swoim designerskim charakterem nie jest do nich adresowany.
We wszystkich komunikatach producent deklaruje, że Fiat 500 jest obecnie po prostu hybrydą, przy czym nie ma co w nim oczekiwać układu elektrycznego pozwalającego na przejechanie chociaż krótkiego dystansu wyłącznie na prądzie. Hybryda w 500 jest zatem miękka, a akumulator o pojemności 11 Ah umieszczono pod fotelem kierowcy. Jego zadaniem jest dostarczenie energii wspomagającej silnik spalinowy podczas jazdy, zapewnienie jego płynniejszego odpalania się, co faktycznie dobrze mu wychodzi, a także umożliwienie tzw. żeglowania przy niskich prędkościach. Jest to bardzo specyficzna cecha układu hybrydowego, ponieważ wskazane dla testowanego modelu jest wrzucanie luzu poniżej około 30 km na godzinę, bo wtedy silnik spalinowy się wyłącza, a samochód, pozostając w pełni używalny pod kątem sterowności i hamulców, jedzie nie zużywając paliwa. Jakieś śladowe oszczędności benzyny może z tego są, ale osobiście staram się nie jeździć na luzie, aby w razie sytuacji kryzysowej nie tracić czasu na wrzucanie biegu i w takim normalnym podejściu do zmiany przełożeń 500 w mieście zużywała mi około 5,5 litra na setkę. Ogólnie zatem samochód wypada traktować pod kątem zachowania na drodze bardziej jak zwykłego spalinowca i uznać, że układ hybrydowy powstał głównie dla urzędników zaostrzających ciągle normy emisji spalin. Mała benzyna w testowanym modelu ma katalogowy czas sprintu do setki wynoszący 13,8 sekundy, jest zatem ona głównie konstrukcją przeznaczoną do miasta i tam muszę przyznać, że przyjemnie mi się testowanym modelem jeździło pod kątem dynamiki, ponieważ trzycylindrowiec dobrze się zbierał, niestraszne mu były trochę niższe obroty, zarówno pod kątem ochoty do przyspieszania, jak i kultury pracy. Im wyższa prędkość, tym robiło się z dynamiką gorzej i gdy przejechałem się 500 poza miastem, to na drogach szybkiego ruchu nawet przy bardzo wysokich obrotach na jakiekolwiek gwałtowniejsze reakcje na wciskanie gazu nie miałem co liczyć. Podróżując po normalnych drogach z prędkościami 50-90 km na godzinę było lepiej i chociaż litrowa benzyna testówki wymuszała na mnie spokojniejszą jazdę, to do przemieszczania się w rozsądnym stylu była moim zdaniem wystarczająca, co najwyżej oczekiwała po mnie trzymania obrotów powyżej 2,5-3 tysięcy, chcąc zwiększać prędkość, co też miało swój urok ze względu na dźwięk silnika, ponieważ trzycylindrowiec, chociaż ma naprawdę solidnie wygładzony sposób pracy, to jednak trochę warczał podczas przyspieszania i do takiego auta nawiązującego do motoryzacyjnej przeszłości jego zachowanie pasowało. Też zarówno w mieście, jak i w trasie przypadła mi do gustu praca skrzyni biegów, do której mam tylko jeden zarzut w postaci sposobu wykonania, ponieważ plastik na gałce wygląda dosyć tandetnie i też jest mało przyjemny w dotyku i mocno żałowałem, że Fiat zamiast niego nie zastosował skóry czy jakiegoś metalu, ponieważ samo działanie skrzyni sprawiało, że naprawdę chciało mi się z niej korzystać. Już specyficzne, dosyć wysokie ulokowanie przekładni jest fajne, a do tego pracuje ona z przyjemnym, zauważalnym oporem, ma dosyć krótkie skoki i też bardzo dobrą precyzję, a listę pozytywnych cech dopełnia okrągły, dobrze leżący w dłoni kształt dźwigni. W aucie o głównie miejskim przeznaczeniu tak pracująca przekładnia to naprawdę fajna sprawa. Irytowało mnie za to w testówce sprzęgło, a konkretnie element kokpitu znajdujący się nad nim, o który czasami zahaczała moja stopa podczas puszczania pedału. Po jakimś czasie się do tego przyzwyczaiłem i wciskałem sprzęgło bardziej palcami, ale na początku było to mocno uciążliwe i w żadnym innym aucie takich problemów nie miałem.
Przekładnia w 500 jest sześciobiegowa, dzięki czemu samochód trzymał rozsądne obroty nawet przy wyższych prędkościach, bo na przykład przy 140 km na godzinę wynosiły one trochę ponad 3,5 tysiąca. Testowany Fiat spalał mi wtedy 6 litrów na setkę, przy 120 km na godzinę były to okolice 5,5 litra, a na zwykłych drogach pozamiejskich wskazania oscylowały wokół 4-4,5 litra, zatem w każdych warunkach testowany model można postrzegać jako naprawdę oszczędny. Wskazania spalania śledzić można na elektronicznym zestawie wskaźników, gdzie przyznam, ekran LCD bardzo fajnie został wkomponowany w fizyczne pierścienie, stylowo się to prezentuje. Taki dodatek jest oferowany tylko w lepiej wyposażonych wersjach 500. Jeśli chodzi o warstwę informacyjną, to mamy tutaj taki standard, niezbyt rozbudowany, ponieważ jest komputer podróżny, AB resetowany niezależnie i właściwie jedyna bardziej taka bajerancka rzecz to możliwość monitorowania przepływów energii układu hybrydowego. Za zmianę informacji na zegarach odpowiada tylko jeden przycisk w prawej manetce, co oznacza, że jeśli przeoczymy widok, który nas interesuje, to będziemy musieli przez całą listę przewijać się od nowa. Dłuższe wciśnięcie tego przycisku resetuje komputer podróżny. Też z prawej strony, ale bliżej zestawu wskaźników znajdują się przyciski służące normalnie do zmiany wysokości świateł, ale po odpaleniu menu ustawień dzięki nim można przewijać się po liście góra-dół. Lista ta nie jest zbyt rozbudowana, zawiera tylko kilka opcji, dzięki czemu nie będzie zbyt często konieczności odwiedzania tego menu i w sumie dobrze, ponieważ te przyciski, które służą do jego obsługi, nie są w zbyt wygodnym miejscu umieszczone, no i też dosyć moim zdaniem topornie pracują. Na kierownicy mamy przyciski odpowiadające za system audio i telefon, przy czym co ciekawe nie są one ulokowane tak jak we wszystkich innych Fiatach, z jakimi miałem styczność, to znaczy z tyłu koła kierowniczego, a klasycznie od frontu. Tutaj mamy odbiór, odrzucanie połączeń, zmianę piosenek, zmianę głośności, wyciszenie zupełne źródła dźwięku, bardzo przejrzyste rozlokowanie. Tempomatem steruje się z kolei przy pomocy joysticka pod kierownicą, który nie jest z perspektywy kierowcy widoczny, więc trzeba się go nauczyć, ale nie powinno być to moim zdaniem wielkie wyzwanie. Centralny ekran systemu inforozrywki ma niezbyt dużą przekątną, co wpływa też na rozmiar elementów interfejsu, których w niektórych modułach jest całkiem sporo. Wyświetlacz ma za to niezłą jakość, bardzo dobrą reakcję na dotyk. Na dole cały czas obecna jest na nim belka ze skrótami, której zawartość można sobie personalizować, co ułatwia nawigację po tym systemie. Ustawienia są podane w bardzo łatwy sposób do przyswojenia i dobrze, że większe rzeczy jednak związanych z działaniem samochodu można zmieniać stąd, a nie ze znacznie gorzej rozwiązanych pod tym kątem zegarów. Mamy też integrację ze smartfonami, więc generalnie ten system nie jest może jakiś bardzo zaawansowany, ale w codziennym użytkowaniu w takich najważniejszych czynnościach sprawdza się naprawdę dobrze. Obsługa w pełni fizycznego panelu klimatyzacji też jest bardzo wygodna. Pod nim, co ciekawe, znajdują się przyciski do sterowania szybami, bo na drzwiach mamy jedynie te odpowiadające za lusterka. Wymaga to chwili przyzwyczajenia, ponieważ jest to niestandardowe ulokowanie, ale wypada ok i też muszę przyznać, że bardzo fajnie się te przełączniki prezentują. Tak samo jak przyciski nad panelem klimy do aktywacji trybu City czy odpalania świateł awaryjnych, widać tutaj włoski styl.
Nie spodobał mi się za to wygląd i przede wszystkim sposób działania manetki kierunkowskazów, ponieważ co prawda oferuje ona potrójne piknięcie po lekkim wychyleniu, ale nie zawsze to zaskakuje. Znaczy trzeba trochę więcej uwagi poświęcić, dłużej przytrzymać w tym skrajnym położeniu, wtedy jest ok, ale gdy się tak na szybko to robi, to czasami nie ma żadnego efektu, a podczas jazdy zdecydowanie na tym nie powinniśmy się skupiać i powinno zostać to bardziej dopracowane. Lusterka boczne w testowanym modelu są całkiem spore, tak samo można powiedzieć o frontowej szybie, przez którą jednak i tak nie widać maski, ponieważ cały przód jest dosyć mocno ścięty. Nie zmienia to jednak faktu, że przez jego długość i tak nie miałem żadnych problemów z wyczuciem, gdzie znajdują się jego krańce. Widoczność na boki jest bardzo dobra, z tyłu po przekątnej nie ma zbyt masywnego słupka, tylna szyba jest duża, niezbyt wysoko poprowadzona i też przede wszystkim jest bardzo blisko naszej głowy, to jest jej największa zaleta. Za nią znajduje się jeszcze trochę niewidocznego samochodu, ale nie jakoś dużo. Wskazania tylnych czujników parkowania wyświetlają się na zegarach. Pozycja za kierownicą testowanego modelu jest naprawdę wysoka i to była rzecz, na którą najbardziej zwróciłem uwagę po pierwszym zajęciu miejsca w jego kabinie, bo jak na tak małe gabaryty nadwozia wydała mi się ona aż nienaturalna, a też fotel nie oferuje regulacji góra-dół, to znaczy oferuje, ale można tylko zmieniać wysokość sekcji bliżej oparcia, modyfikując przy tym kąt nachylenia, co dla mnie realnie zmianą wysokości nie jest. Przyzwyczaiłem się do wysokiego siedzenia w sumie szybciej niż pierwotnie przypuszczałem, ale nie powiem, abym je polubił, bo preferuję auta o niższej pozycji za kierownicą. Fakt jednak zostaje, że takie rozwiązanie pozytywnie wpływa na widoczność, a jeśli dołoży się do tego wymiary auta wynoszące 357 cm długości i 163 cm szerokości bez lusterek, to dostaje się auto, które praktycznie wszędzie się wciśnie i jest super przyjazne w mieście. Zwłaszcza gdy odpali się tryb City, w którym kierownica zaczyna stawiać znacznie mniejszy opór przy niskich prędkościach, co przydaje się w mieście, bo zanim włączyłem ten tryb, to zbyt dużo sił jak na mieszczucha musiałem wkładać w operowanie kierownicą, co kiepsko do tego modelu pasowało. Po aktywacji City sytuacja diametralnie się zmieniła, bo kierownica zaczynała pracować bardzo lekko, przez co wszelkie manewry mogłem wykonywać dziarsko i biorąc pod uwagę całokształt, naprawdę sporo frajdy sprawiała mi jazda Fiatem 500 po Warszawie. W trasie, już z wyłączonym trybem City, też auto prowadziło się dobrze, bo układ kierowniczy zachowywał się wtedy w bardziej dorosły sposób niż bym się spodziewał po aucie tego typu, oferując dużą przewidywalność prowadzenia i też niezłe wyczucie samochodu w zakrętach. I chociaż testowany model aspiracji do zostania hot hatchem nie ma, to jednak całkiem fajnie i zwinnie na zakrętach można nim pojeździć. Testowany model na drodze zachowuje się w sposób dosyć sprężysty, ale na takie odczucia w sporym stopniu wpływają cienkie opony i też krótki rozstaw osi, ponieważ na nierównościach nie czuje się przesadnej twardości zawieszenia, a jakieś niedoskonałości na wierzchni 500 neutralizuje całkiem skutecznie i przy normalnym stylu podróżowania takie zestrojenie sprawdza się moim zdaniem ok.
Ja nawet po kilku godzinach za kierownicą testówki nie miałem poczucia, aby jazda poza miastem była dla tego samochodu czymś problematycznym i jedynie gdy pokonałem kawałek po autostradzie, osiągając tam dozwolony prawem limit, to czułem, biorąc pod uwagę hałas i dynamikę silnika, że nie są to prędkości stworzone dla tego modelu, za to przy trzymaniu 110-120 km na godzinę spokojnie po drogach szybkiego ruchu można tym autem robić nawet dłuższe dystanse, mając jedynie racjonalne oczekiwania względem układu napędowego. W kabinie testowanego modelu nie znajdziemy żadnych dekoracyjnych źródeł światła, nie ma tutaj jednak też żadnych braków w oświetleniu. Przyciski przełączniki podświetlone zostały na pomarańczowo, co pod kątem praktycznym wypada ok, ponieważ kolor ten jest odpowiednio jasny, dzięki czemu mamy dobrą czytelność. Też estetycznie takie rozwiązanie mi się podoba, ponieważ coraz rzadziej takie barwy są stosowane w samochodach, a tutaj są obecne i też dobrze komponują się z bielą, którą znaleźć można na przykład na zegarach. Też jest trochę czerwieni i te kolory fajnie odbijają się w tubie, w której zestaw wskaźników został ukryty. I te wszystkie elementy sprawiają, że pomimo tego, że nie ma tutaj jakichś bardzo wymyślnych, nowoczesnych, LEDowych rozwiązań, to nastrój panujący w kabinie testówki jest moim zdaniem naprawdę przyjemny. Światła z przodu w 500 mają spodziewany okrągły kształt, co prezentuje się moim zdaniem naprawdę fajnie. Pierścienie na dole ze światłami do jazdy dziennej są LEDowe, reszta oparta została o żarówki. Tak samo sytuacja wygląda w kierunkach bocznych na błotnikach, które mają oprawki generujące ładny wzór naokoło. Z tyłu też wszędzie mamy żarówki i ogólnie testowany Fiat ma swój styl, zwłaszcza odczuwalny w przedniej części nadwozia i moim zdaniem wygląda on po zmroku przyjemnie, chociaż do takiego jednak designerskiego auta producent mógłby wprowadzić chociaż jakiś opcjonalny pakiet LEDowy, bo może jest tutaj przyjemnie, ale też mało nowocześnie, a potencjał jest. Światła testówki działają tak, jak można się po zwykłych żarówkach spodziewać, przy czym dzięki umieszczeniu w soczewkach poprawia się ich precyzja świecenia. Osoby chcące mieć lepsze rozwiązanie na pokładzie mogą za 3200 zł zamówić pakiet z elektrochromatycznym lusterkiem wstecznym i niszowymi w dzisiejszych czasach na rynku ksenonami, które w nowszych modelach zostały już praktycznie w pełni wyparte przez LEDy, a tutaj jeszcze się ostały. Kluczyk 500 ma formę scyzoryka, dominują w nim oczywiście obłe kształty. Jak na mój gust jest on trochę zbyt pękaty, ale nie jest za to zbyt ciężki, dzięki czemu i tak nie przeszkadza w kieszeni. Wykonanie jest jego rozsądne, ponieważ mamy tutaj dominację chropowatego czarnego plastiku, są gumowane przyciski. Jednak jeśli się spojrzy tak czysto estetycznie na ten czarny plastik, to robi on mocno przeciętne wrażenie. A jeśli chodzi o jakość w kabinie, to w górnych częściach deski rozdzielczej, a także drzwi w testówce mamy twarde tworzywa, które wyglądają dosyć tanio. Na szczęście sąsiadują z nimi kolorowe wstawki z matowego plastiku, bardzo fajnie wyglądające, też logo 500. No, zmienia tutaj mocno odbiór całości pod kątem estetycznym. Na drzwiach już takich urozmaiceń niestety nie ma, to znaczy jest klamka która jest bardzo fajna, no ale poza tym mamy z grubsza taką ścianę czarną, plastikową, co nie wygląda zbyt fajnie. Na szczęście podłokietniki są już miękkie, trochę też urozmaicone kolorystycznie. W niższych częściach kokpitu mamy kontynuację twardych tworzyw. Na tunelu środkowym konsoli centralnej nie ma żadnych elementów błyszczących, więc łatwo można utrzymać je w czystości. Jeśli chodzi o detale, to niektóre są wykonane fajniej, niektóre bardziej w sposób pospolity, ale wszystkie działają ok. Też nie zaobserwowałem, nie usłyszałem żadnych problemów z niepożądanymi dźwiękami, więc ogólna jakość 500 jest przyzwoita, taka typowa dla małego miejskiego autka i nic ponadto. Ciekawe jest pochodzenie materiału obecnego na drzwiach, a także na fotelach, ponieważ jest on zrobiony z plastiku wyciągniętego z oceanów. On został później przetworzony i znalazł się chociażby tutaj. Prezentuje się on naprawdę przyjemnie, a jeśli korzysta na tym też środowisko naturalne, no to wszyscy są zadowoleni. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to przed kolanami nie mam w ogóle wolnego miejsca. Konkretnie wbijają się one w oparcie, które na szczęście jest miękkie, ale ponieważ jest ono też cienkie, to osoba podróżująca przede mną mogłaby się zastanawiać, jakim cudem, pomimo tego, że na liście wyposażenia 500 nie ma przecież masażu, to i fotel zachowuje się tak, jakby ten masaż był. Obecność baterii pogarsza też ilość miejsca na stopy dla osób siedzących z tyłu z lewej strony, ale moim zdaniem nie jest to problematyczne, ponieważ baterie nie są aż tak bardzo wysunięte. Gorzej robi się, gdy się spojrzy na ilość miejsca nad głową, ponieważ tutaj musiałem się konkretnie garbić, żeby jakoś móc podróżować, więc generalnie testowany model to zdecydowanie nie jest propozycja dla bardziej rosłych pasażerów w drugim rzędzie. Osoby bez względu na gabaryty ciała mogą siedzieć legalnie z tyłu tylko dwie, ponieważ nie przewidziano w tym modelu dodatkowego środkowego miejsca z dedykowanym pasem bezpieczeństwa. I w sumie dobrze, biorąc pod uwagę poziom komfortu, na jaki skazani by byli pasażerowie podróżujący w trójkę z tyłu, dostęp do drugiego rzędu siedzeń odbywa się w sposób standardowy. Bagażnik testówki ma 185 litrów pojemności, czyli jest raczej symboliczny. Cechuje się on niezbyt wysokim progiem załadunkowym, dosyć małym otworem, a także regularnymi kształtami. A także brakiem jakichś haczyków na torby, kieszeni w nadkolach czy innych praktycznych dodatków. Pod podłogą wygospodarowano miejsce na dojazdowe koło zapasowe. Istnieje też możliwość powiększenia zdolności ładunkowych poprzez złożenie oparć tylnej kanapy, nie uzyska się wtedy płaskiej podłogi. Podsumowując, Fiat 500 nawet po tylu latach od premiery ma moim zdaniem podstawy, aby przyciągać klientów, ponieważ jego unikalny retro styl wcale się nie zestarzał i po zniknięciu Renault Twingo trudno jest moim zdaniem znaleźć na rynku drugie, tak sympatycznie i wesoło wyglądające małe autko. Pod kątem technologicznym nie ma tutaj fajerwerków, ale jest poziom, który wciąż na dzień dzisiejszy daje radę, więc jeśli ktoś poszukuje nietuzinkowego samochodu miejskiego i jest w stanie za oryginalny charakter trochę dopłacić, to testowanym modelem w 2021 roku w dalszym ciągu moim zdaniem warto się zainteresować.
I to wszystko, co przygotowałem o Fiacie 500. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie.